Witam Cię, piękna duszko, na moim kanale. Nazywam się Joanna Radwan, jestem duchowym nauczycielem. Przychodzę, kochani, aby opowiedzieć Wam o tym, w czym teraz jesteśmy, jakie zmiany możemy bezpośrednio w sobie doświadczać i jak to przełożyć tutaj na nasze zrozumienie. Możemy teraz przechodzić przez etap zatrzymania. Jednak jest to zatrzymanie, które jest świadome tego, jak dużo się dzieje wokół. Kiedy dzieje się, kochani, tego rodzaju zatrzymanie, oznacza to, że jesteśmy połączeni z głębszą esencją nas samych. Jest to zatrzymanie w sobie, w centrum, w swoim wewnętrznym królestwie. Tego rodzaju zatrzymanie nie zawsze łączy się z tym, że widzimy świat w tym zatrzymaniu na zewnątrz jako refleksja tego naszego wewnętrznego zjednoczenia. Dlaczego tak jest? Dzieje się tak, kochani, dlatego, że nasza energia, która w tym zatrzymaniu zaczyna się integrować, ten świat wewnętrzny zaczyna do nas dostrajać. I ten świat zewnętrzny sprawia czasami wrażenie jakby przyspieszonego, kiedy rzeczywistości układają się w swój magiczny sposób po to, aby dostroić Cię do tego, co w Tobie się zatrzymało. Jest to etap, który teraz może się w nas wydarzać. Etap przygotowań, wewnętrznych przygotowań. Już, kochani, sama umiejętność obcowania w tym, co tutaj zostaje przekazane Tobie, jest przygotowaniem się do przyjęcia tego, co dostraja się poprzez Twoje pole wewnętrzne zjednoczenie ze sobą do świata zewnętrznego. Jest to Twoje przygotowanie się. Co zrobić, kochani, żeby dobrze się przygotować? Ja ciągle od duszy słyszę taki, taką właśnie tutaj przypominajkę o tym przygotowaniu. Aby dobrze się przygotować, warto być świadomym, być obecnym w tym, w czym jesteś i mieć świadomość tego, że faktycznie od środka jesteś w swoim centrum, a na zewnątrz dostrajają się do ciebie Twoje nowe rzeczywistości, nowe światy.
To jest to przygotowanie, wewnętrzna świadomość siebie tutaj. Jest to głębokie zrozumienie siebie w tym, co teraz przechodzisz. Kiedy zaczniesz przebywać w tej przestrzeni, o której teraz mówię, oznacza to, że zaczynasz tutaj dostrajać się do nowego rodzaju korzystania z energii, którą jesteś w tym świecie. Czyli twoje wewnętrzne zatrzymanie zaczyna być odbiciem tego, co świat na zewnątrz zaczyna ci pokazywać i twój wszechświat. Stajesz się tutaj aktywnym uczestnikiem tego zatrzymania, bo masz jego świadomość w sobie. Może to wybrzmiewać ezoterycznie, kochani, bo trudno tutaj dla mnie ubrać w słowa głębię tego, co dzieje się w nas w tym zatrzymaniu. Dzieje się też tak, kochani, poznaję takie miejsca. Dam wam tutaj taką wskazówkę, którą, z której możecie korzystać, takie nawet ćwiczenia. Kiedy dzieje się tak dużo wokół i czasami ma się wrażenie, jakbyśmy tracili centrum, ważne jest wrócić wewnętrznie do siebie i wysłać do siebie taką intencję czy taką mantrę: jestem w centrum, jestem w centrum. I w momencie, w którym, załóżmy, siadasz na tarasie i pijesz kawę, albo zaczynasz swój dzień i dostrajasz się do poranka, wysyłaj sobie taką mantrę, w której dostrajasz się do swojego centrum. Wtedy poznasz, że znikają tutaj twoje preferencje do tego, jak to ma wyglądać. I możesz być świadom, możesz być świadoma tego przyspieszenia wokół ciebie i to jest ta zmiana. Im, im częściej będziesz w tym centrum, kochani, wygląda to tak, jakbyśmy nauczyli się odpoczywać, odpoczywania w ciele. Tak mogłabym to nazwać, tak jak ja tego doświadczam. Jest to umiejętność rozpoznawania, jak odpoczywamy w ciele. Kiedy dostrajasz się do centrum i dajesz ciału odpocząć fizycznie pomiędzy różnymi zajęciami, mantrując sobie jednocześnie, że jesteś w centrum, jesteś w dostrojeniu, zaczynasz poznawać, czym jest tu odpoczynek. Odpoczynek jest pewnego rodzaju ułożeniem się tych wszystkich rzeczywistości, które były tak intensywne w jednym miejscu, kiedy po prostu jesteś w centrum i dostrajasz się do nowej aktywności, która zaraz się wydarzy.
Mamy teraz bardzo duże możliwości do tego, aby korzystać z tego rodzaju dostrojenia i odpoczywania w ciele. A ciało będzie potrzebowało tego odpoczynku. To są takie momenty, które Twoją świadomość lokują w Twoim ciele i zatrzymują ją tam, podczas gdy na zewnątrz dużo się dzieje. Zaczniesz wkrótce poznawać w tym radość. Zaczniesz już bardzo szybko poznawać w tym odpoczynek. Jest, jest to, kochani, inna jakość odpoczynku, może nam nieznana do tej pory, która jest aktywnym przebywaniem w ciele i aktywnym przebywaniem w życiu. Nie jest jednak robieniem ciągle czegoś wewnętrznie i pracą nad sobą. Jest bardziej poznaniem tego, jak świat wewnętrzny i zewnętrzny dostraja się do na-, naszego tutaj sposobu, jak chcemy tutaj być w tym świecie na ziemi. I to jest, kochani, fascynująca podróż da, dla duszy, kiedy zaczynasz tutaj obcować w jej polu w-, z takiego właśnie miejsca i dostrajać się tutaj do siebie z tego miejsca. W ten sposób poznasz, że masz tutaj dostęp do tego, jak energie w tobie pracują, jak one się w tobie zmieniają, jak świadomie potrafisz już nimi zarządzać. Nie uczyliśmy się tego wcześniej, chociaż uczyliśmy się tego w wymiarach duchowych, kiedy zanim wylądowaliśmy na ziemi. Teraz jednak mamy na tej ziemi tutaj być całkowicie, w ciałach, obecni. A to zmienia podróż. To zamyka poszukiwania. Pewnego rodzaju koniec poszukiwań nastąpił. A kiedy nastąpił koniec poszukiwań, oczy otwierają się szeroko ze zdumienia i zaczynają odnajdywać, odkrywać, cieszyć się tym, na co patrzą. Twoje wewnętrzne spojrzenie zaczyna dostrajać się do twojej wizji. To jest koniec poszukiwań. Korzystaj z tej przygody bycia w swoim ciele. Korzystaj z tej przygody odpoczywania w nim w taki sposób, jaki został teraz tobie przekazany, kiedy dostrajasz się do swojego ciała, jak fizycznie dajesz mu odpocząć, usiąść i ułożyć światy w sobie. Kiedy to się dzieje, kochani, już tak Z częstotliwością, która jest bardziej świadoma, oznacza to, że poznasz moment, bo w tym siedzeniu i układaniu sobie światów jesteśmy bardzo dobrzy. Jednak czasami dochodzimy do takiego miejsca, kiedy to wszystko jest już ułożone i przesiadujemy już w rzeczach, które zostały ułożone. I tutaj zaczynamy odczuwać obciążenie, bo wchodzimy w tę aktywną tutaj angażację swojego mentalnego świata w to, że jeszcze coś mamy w sobie ułożyć. Gdy wystarczy moment takiej realizacji, zatrzymasz się w sobie, dasz sobie moment wytchnienia, wyciszysz się, a następnie pójdziesz dalej w zaufaniu, że to już zostało domknięte i otwiera się przed tobą kolejny moment. Może być tak, kochani, tak jak ja teraz tego doświadczam, wokół mnie ludzie są zadziwieni potencjałem energii, jaki noszę. Ja w ogóle nie jestem zmęczona. Jestem cały czas aktywna. Chodzę do pracy codziennie. I właśnie dostrajam się do tego, o czym Wam teraz mówię. Energie, o których Wam teraz mówię, o tym zatrzymaniu, odpoczywaniu w ciele, jest to coś, co kultywuję teraz w sobie, w swoim życiu. Od stycznia zacznę być bardziej aktywna na kanale, kochani, tutaj dla Was. Rozpoczyna się też nowy, nowa podróż, nowy kurs mistrzowski już od stycznia, już przechodząc teraz do ogłoszeń. Zostawiając Cię z tym krótkim przekazem tego, co się dzieje na bieżąco. Więc w styczniu, kochani, zapraszamy na kurs, mistrzowski kurs. Można poczytać w internecie, na Facebooku jest stworzone wydarzenie o tym, o czym będzie ten kurs. Niesie jednak on dużo głębszą jakość niż to, co jest napisane. Zapraszam wszystkich serdecznie, którzy tutaj czują to wołanie od środka do odkrywania swojego wewnętrznego mistrzostwa, przebywania w życiu w tych nowych energiach już. Jak również, kochani, pojawia się zaproszenie, teraz pięknie pracuje w duszy taki temat medytacji na życzenie. Więc jak to wygląda? Medytacja na życzenie, kochani, jest to moje prowadzenie, do którego jestem zapraszana, kiedy przychodzi do mnie dusza z pewną konkretną sytuacją do rozwiązania, sprawą do rozwiązania, jakimś atrybutem, który chcę ucieleśnić. Kiedy dostaję takie życzenie, wykonuję tutaj medytację, która zostaje nagrana i przesłana Tobie w formie pliku. Te medytacje, kochani, kosztują sto jedenaście złotych. Nie mam jeszcze umieszczonej na stronie, dlatego że strona będzie się zmieniać.
I jest to cena stara, jeszcze w tym roku obowiązująca, więc zapraszam do tego, aby korzystać z tej oferty, dlatego że od nowego roku dojdą już dodatkowe opłaty i dlatego też cena będzie się podnosić. Więc zapraszam, można zamawiać w tym roku, nawet na przyszły rok. Możesz zamówić teraz, jednak potrzebuję, aby zamówienie było złożone w tym starym roku, jeśli chcesz jeszcze tą starą cenę otrzymać. Od nowego roku zmienią się ceny usług, które oferujemy tutaj. To tyle z ogłoszeń na ten moment, kochani. Jeśli są jakieś pytania do tego, co popłynęło teraz, zapraszam do dzielenia się. A ja Was witam już w nowych energiach. Jak widzicie, mam nową fryzurkę. Lekką, przyjemną, radosną. I niech te energie nas teraz niosą, wspierają i odkrywają to, co w nas drzemie już tak długo, aby faktycznie dostroić się do tej wewnętrznej radości bycia tutaj, tworzenia i odpakowywania tego, co głęboko w Tobie czeka na odkrycie. Dziękuję, że jesteś. Przytulam do serca. Do następnego spotkania. Kochani, dzisiaj mamy live'ika na żywo o godzinie dwudziestej. Dla chętnych zapraszam na tym kanale tutaj. Do zobaczenia.